Gdzie jest droga do domu?
Nie wiem. Spotkaliśmy kiedyś jednorożca, może was zaprowadzi. Czy ktoś mnie wołał? Ale ja was mogę zaprowadzić do domu, ale nic za darmo nie ma.
No poczekaj.
Musicie za nas zapłacić.
Dobrze.
Dobrze, jednorożcu. Oj, Więc tam jest twój dom, tam jest twój dom, i tu, i tu, a wszystko. Dziękujemy!
Jedna z takich różnic, okej. A jakieś inne?
Albo przyjacielowi można bardziej zaufać niż koledze.
Mhm. Jeszcze jakieś pomysły na różnice?
Macie jakieś pomysły na różnicę pomiędzy przyjaźnią a koleżeństwem?
Bo przyjaciel jest uczciwy.
Mhm. Ale kolega też może być uczciwy,
Przyja-
Może przyjaźń jest trochę na takim większym poziomie niż takie koleżeństwo.
wiesz. Mhm.
Przyjaciel zawsze może, y, na przykład jak coś mu powierzymy, y, to dotrzyma tego, a kolega nie zawsze.
Ona jest taka głębsza tak naprawdę. Przyjaźń jest takim głębszym zjawiskiem, które e, trochę dalej wchodzi w naszą sferę emocjonalną. Kolegów zazwyczaj e, mamy różnych, wielu, na różnych